Witam Państwa serdecznie już w nieco bardziej jesiennej aurze i zapraszam do obejrzenia najnowszych wiadomości z gminy Tarnów Opolski. Marcelina Kowalik. Zbiórka złomu w Raszowej.
Mamy zamiar wymienić posadzki, bramy wjazdowe, pomalować.
Nowy proboszcz w parafii Przywory.
Po 39 latach mamy nowego proboszcza.
Dożynki na sołectwach.
Zrobiliśmy w tym roku też koronę.
Firma Lwast z dofinansowaniem placu zabaw.
Postanowiliśmy dołożyć również cegiełkę.
Strażacy ochotnicy z OSP Raszowa po raz kolejny zorganizowali zbiórkę złomu, z której środki będą przeznaczone na remont remizy. Mieszkańcy i tym razem nie zawiedli i wsparli druhów, przekazując ponad 5,5 tony złomu.
Piece, puszki, rowery czy felgi. Słowem wszystko co metalowe. Strażacy z Raszowej po raz kolejny przeprowadzili zbiórkę złomu, która ma pomóc w remoncie miejscowej remizy.
Tak naprawdę można nazwać tą zbiórkę tradycyjną. Jedynie rok temu zostawiliśmy Radzie Sołeckiej, bo mają też ciekawą inicjatywę budowę placu zabaw dla dzieci. Dlatego w zeszłym roku tego nie robiliśmy, ale w tym roku już kontynuujemy. Męczymy się, chcemy zrobić remont strażnicy, bo tam tak naprawdę świeci jeszcze PRL-em i mamy zamiar wymienić posadzki, bramy wjazdowe, pomalować, żeby to wszystko wyglądało jakoś świeżo i na nowo.
Koszt remontu jest wysoki, ale druhny i druhowie radzili już sobie nie z takimi przeciwnościami, dlatego cyklicznie organizują kolejne akcje.
Szacowaliśmy gdzieś między 30 a 40 tysięcy złotych. Mniej więcej połowę już mamy. Także będziemy jeszcze dalej walczyć, działać. Myślimy, że wójt nam coś wspomoże, nas wspomoże, ale to myślę, że w przyszłym roku, jak już sytuacja się uspokoi troszeczkę, mamy nadzieję, to będziemy tam próbowali jeszcze z budżetu gminy coś uzyskać.
Potrzebę pomocy rozumieją także mieszkańcy, którzy pozbywając się niepotrzebnych przedmiotów, wsparli zbiórkę ochotników z Raszowej.
Wiele domostw wystawia przed dom, pomagają załadować, także działają i chętnie oddają ten złom. Działamy ochotniczo, ale działamy zawsze, każdy jest. Akurat jedna ekipa tutaj jest, druga na drugiej części wioski. No i staramy się ile się da, kto może przychodzi, pomaga.
A pomagały także druhny, które, podobnie jak ich koledzy, uczestniczą nie tylko w akcjach ratowniczych, ale i w działaniach na rzecz lokalnej społeczności.
Ludzie są świadomi tego, że straż jest potrzebna, no i też widzą, że nie tyle wyjeżdżamy do akcji, tak, gasimy pożary czy ratujemy ludzi, ale też udzielamy się na wiosce, tak, czyli dbanie o plac zabaw, czy dbanie o plac przed strażą, przed świetlicą wiejską.
Wdzięczność mieszkańców tym razem przejawiała się w ilości oddanego złomu, który pomoże w realizacji remontu.
Wydaje mi się tak, że mieszkańcy chcą nam w jakiś sposób właśnie tak wynagrodzić, że jesteśmy. Ile razy było, że nam podziękowali. Oni się cieszą, że my też jesteśmy, tak? I im pomagamy.
Co roku bardzo pozytywnie do tego podchodzą.
No jak widać na załączonym obrazku jest tego dosyć sporo. Gdzieś po rozbiórkach jakieś stare drabiny, rowery, wszystko co się już po prostu nie przyda, kupili nowe, to stare wyrzucają.
W czasie zbiórki udało się zebrać ponad 5,5 tony złomu, a to z pewnością nie koniec akcji na rzecz miejscowej jednostki.
Rozwój oznacza mniej lub bardziej znaczące, systematyczne zmiany. Tym razem na zmianę musieli otworzyć się parafianie z Przywór i Miedzianej, gdzie pojawił się nowy proboszcz. Szczegóły już teraz.
Parafia Przywory powitała nowego proboszcza. Został nim ksiądz Tomasz Jałowy, który przez 12 lat był wikariuszem w Głogówku, Opolu oraz Kluczborku. Wejście w rolę proboszcza to dla księdza duże wydarzenie.
To jest zmiana i też takiego troszeczkę myślenia jako kapłana, bo to jako kapłan, jako wikary troszeczkę wszystko inaczej wygląda. Jako proboszcz to trzeba troszeczkę inaczej popatrzeć, są inne może obowiązki. To jest już konkretna wspólnota, o którą trzeba się troszczyć jako duszpasterz, jako kapłan. Przede wszystkim obowiązek modlitwy, który jest tak bardzo wpisany, bo proboszcz każdej niedzieli, każdego święta sprawuje Najświętszą Ofiarę za parafian. Jest taka konkretna już troska o konkretnych ludzi.
Dla parafian, którzy tu mieszkają, to też jest wydarzenie. Po 39 latach mamy nowego proboszcza. Myślę, że na wsi ksiądz jeszcze jest ważną postacią i odgrywa jeszcze dużą rolę w wychowaniu dzieci i młodzieży. Ksiądz Tomasz dał się już nam poznać jako taki człowiek otwarty. Myślę, że będzie nas jako wspólnotę ze sobą jednoczył.
Do tej wspólnoty może przyciągnąć dobry gospodarz parafii, będąc zarazem dobrym organizatorem. Z tej strony ksiądz Tomasz dał się już poznać lokalnej młodzieży.
Już dużo z nami jeździł na wycieczki i bardzo nam się podobało. Ma bardzo dużo pomysłów i chce z nami coś zdziałać, więc bardzo nam się to podoba, dlatego też tutaj jesteśmy.
Na jednym miejscu go się nie utrzyma, co chwilę gdzieś leci, coś załatwić, coś, no zakręcony człowiek, bardzo pozytywny.
Ksiądz Tomasz nie zapowiada dużych zmian. Stawia na kontynuowanie dzieła poprzedniego proboszcza, jednak idąc z duchem czasu.
Nasz ksiądz poprzedni, Józef Kaczmarczyk, był wspaniałym proboszczem, ale niestety go dopadła choroba. No, sam nie był w stanie już, nie mógł po prostu. Dlatego ta zmiana była konieczna i myślę, że jest to zmiana na dobre też.
Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmocącego, Stworzyciela nieba i ziemi.
Pan Bóg, Jezus, to On jest najważniejszy, potem na pewno są ludzie, no a potem są te wszystkie troski, które są takie bardzo materialne, czyli o budynek, o który trzeba dbać. Ale jeżeli tego się chyba nie straci, taka hierarchia wartości, to chyba to wtedy będzie wszystko dobrze się układało. No, Pan Bóg ma jakiś plan, jakiś cel No i myślę, że to trzeba realizować.
Piękne powitanie nowego proboszcza jest zapowiedzią dobrej współpracy z parafianami, z którymi ten plan będzie realizowany wspólnymi siłami.
Pandemia dała o sobie znać w każdej dziedzinie życia. Tradycja dożynek, od lat niezmienna, w tym roku przebiegła w uboższej wersji. W sołectwach gminy Tarnów Opolski w ramach radości za plony odbyły się dziękczynne msze święte.
W Przyworach miały w tym roku odbyć się dożynki gminne. Niestety epidemia wiele zmieniła. Tegoroczny sezon dożynkowy upływa bez wielkich korowodów i imprez plenerowych. Tradycyjnie jednak organizowane są msze święte dożynkowe.
To jest taki moment, kiedy mogą przyjść do kościoła, podziękować konkretnie za to błogosławieństwo na roli. Oczywiście praca też jest potrzebna, pracują, no ale błogosławieństwo Pana Boga też jest ważne i to cieszymy się, że jeszcze są rolnicy, którzy właśnie chcą przyjść podziękować i dają konkretne świadectwo też.
Oprócz dziękczynienia za tegoroczne plony, rolnicy prosili o błogosławieństwo w ich niełatwej pracy na kolejny rok.
Dożynki zawsze muszą być.
No właśnie, korona jest.
Nawet niekiedy było tutaj tak, już w tym akurat Przyworach były już, ale lata temu, nie? Byłyby na przykład takie powodzie, że były 4 powodzie w ciągu roku. Także to też nie zostało nic na tych lepszych ziemiach, nie? A też dożynki musiały być i koniec. Trzeba dziękować za wszystko, nie?
Ukoronowanie drzew.
Czy jest mniej, czy więcej, ale dziękować trzeba.
Mieliśmy grad, który dosyć zniszczył uprawy. Niektóre pola były ponad 90% zniszczone uprawy, a drugie zboża czy ziemniaki, kukurydza też wszystko ucierpiało.
Mhm. Czyli nie był to najlepszy rok dla was.
No niestety nie.
Pogoda pokrzyżowała również plany paniom, które chciały przygotować nowy wieniec dożynkowy.
Korona jest zeszłoroczna. Był u nas grad, który zniszczył plony. Wcześniej było mokro, potem sucho, więc doszliśmy do wniosku, że skoro nie ma tych gminnych, to będzie zeszłoroczna korona, bo jest śliczna.
Starostami dożynek parafialnych w Tarnowie Opolskim byli państwo Duda, którzy w imieniu wszystkich rolników sołectwa ofiarowali dary tegorocznych zbiorów.
Z tegorocznych plonów.
Tak, masło od rolników, świeże. Także będziemy dziękować za tegoroczne dary i plony.
Będziemy dziękować za dary.
Chciałem zapytać, czy tutaj w Tarnowie macie sporo jest tych rolników, gospodarzy dużo?
Jest troszeczkę, nie, a wiadomo, ci mali się tam już po prostu wykluszają, nie, i to grono się tak troszeczkę ściaśnia, nie, że tak została nas taka garstka, można powiedzieć. No, kiedyś.
Ale staramy się jak najbardziej tą tradycję pielęgnować.
W uroczystej procesji panie z Tarnowa Opolskiego prezentowały wieniec dożynkowy przygotowany z tegorocznych zbóż.
Nie był rok taki idealny, bo była i pogoda deszczowa, później było trochę słonecznie. Musieliśmy pozbierać te wszystkie kłosy, żeby tą koronę po prostu zrobić. No, ciężko było w tym roku, no bo naprawdę zboże było I mokre, trzeba było zbierać między deszczami, bo 1-2 dni było słonecznie, później była pogoda taka bardzo deszczowa, ale udało nam się trochę nazbierać i zrobiliśmy w tym roku też koronę.
Tego dnia dożynki odbyły się również w Miedzianej oraz Kosorowicach, zaś w pierwszy weekend września za plony podziękowali rolnicy z Raszowej i Nakła.
75 tysięcy złotych. Taką kwotę firma Lhoist z Tarnowa Opolskiego przekazała na budowę placu zabaw. Dzięki staraniom wójta udało się pozyskać pieniądze, które niebawem przyczynią się do nowej inwestycji na osiedlu zakładowym. O szczegółach w relacji naszych reporterów.
Firma Lhoist o niemal stuletniej tradycji od 1996 roku jest obecna w Polsce. Od 15 lat również w Tarnowie Opolskim.
Przy wyborze miejsca, gdzie chcieliśmy umiejscowić centralę naszej działalności w tej części Europy, to kluczowym elementem było rozważenie również sprzyjających warunków do prowadzenia biznesu, co na pewno nam zapewniała i zapewnia w dalszym ciągu współpraca z lokalną społecznością i Urzędem Gminy.
Jak widać, działa to w dwie strony, bo zakład oprócz tworzenia miejsc pracy wnosi wiele więcej w życie lokalnej społeczności.
Chętnie włączamy się we wszelkiego rodzaju inwestycje i inicjatywy związane z ochroną zdrowia, z ochroną środowiska, jak i również z edukacją. Te trzy obszary są głównym elementem naszej strategii.
Zakłady wapiennicze Lhoist wspierają gminę, dofinansowując wybrane inwestycje. Jedną z większych była budowa tężni solankowej. Pomoc gmina otrzymała także w kryzysowej sytuacji związanej z epidemią.
Od samego początku byliśmy bardzo mocno wsparci takimi rzeczami, które notabene zakład posiadał na swoim magazynie. Mówię o maseczkach, o środkach dezynfekcyjnych, a wiemy, że początek koronawirusa był taki, że nie można było nic dostać. Myśmy ogólnie mieli wszystko.
Kolejnym gestem pieczętującym dobrą współpracę stron jest umowa podpisana w połowie września.
Dzisiejsze spotkanie miało na celu podpisanie umowy, przekazania bardzo znacznej kwoty na plac zabaw w Tarnowie Opolskim. Dokładnie mówimy o osiedlu zakładowym. To jest inwestycja dla całego Tarnowa, bo wiemy, że dzieci będą na ten plac uczęszczać nie tylko samego osiedla, ale to już jest taka inwestycja poważniejsza.
Zaczęło się od internetowej zrzutki, zbiórki złomu i pozyskiwania sponsorów. Dziś akcję wspiera również Lhoist.
Na osiedlu, na którym plac będzie budowany, mieszka również wielu naszych pracowników i wiemy, że dzieci Mieszkające długo wyczekiwały, wiązały duże nadzieje z wybudowaniem takiego placu. No i my postanowiliśmy dołożyć również cegiełkę do tego projektu.
Cegiełkę niemałą, bo w wysokości 75 tysięcy złotych. 50 tysięcy dołoży gmina, a 20 sołectwo. Do tego dojdą kwoty pozyskane od sponsorów oraz ze zbiórek.
To już wszystko we wrześniowym serwisie informacyjnym. Zapraszam do śledzenia naszych materiałów na YouTube oraz Facebooku, a tymczasem do zobaczenia w przyszłym miesiącu. Dziękuję za uwagę.